Ochrzciłem siebie i Litwę. Kazałeś się modlić, rządzić, miłować, pościć następcę. Wszystko zrobiłem.
Potrącasz własnego syna.
Rodzinę, krew, korzenie, to, z czego wyrosłeś. Zdradzasz Litwę i własną matkę.
Vasaris przeczytała z kości, że umrę jako starzec i że zostanę królem.
Chcesz mnie ukarać. Ojciec długo pożył. Matka też dożyła starości.
Jagiełło, wielki z ciebie władca.
Konstytucja Cum ex Apostolatus z dnia 15 lutego
Będziesz miał i Polskę, i Litwę.
Dobry będzie z ciebie władca chrześcijan.
1559. Papież Paweł IV, sługa sług Bożych, na wieczną rzeczy pamiątkę. Na mocy powierzonej nam przez Boga, pomimo braku zasług z naszej strony, władzy apostolskiej, spoczywa na nas obowiązek troski o całą trzodę pańską. Z tego powodu mamy wiernie troszczyć się o tę trzodę i owocnie nią kierować. Winniśmy więc obyczajem dbałego pasterza pilnie czuwać i uważnie zadbać o to, aby nauczycielami błędu nie stali się ci, którzy gardzą tym, że są uczniami prawdy, oraz o to, aby wygnać z owczarni Chrystusowej tych, którzy w tych czasach pełnych grzechu, na własnej polegając roztropności, świadomie i zgubnie występują przeciwko porządkowi prawdziwej wiary, a przez przesądy i fałszywe wymysły odwracają sposób rozumienia Pisma Świętego i usiłują rozbić jedność Kościoła katolickiego, jednorodną zaś tunikę pańską starają się rozedrzeć. W paragrafie pierwszym Konstytucji Cum ex Apostolatus czytamy: Zdajemy sobie sprawę, że sytuacja jest do tego stopnia poważna i niebezpieczna, iż w razie odstępstwa od wiary można się sprzeciwić, oskarżając go nawet papieżowi, który pełni władzę Boga i Pana naszego Jezusa Chrystusa na ziemi, a nad narodami i królestwami posiada pełnię mocy i wszystko podpada pod jego osąd.
Się głos: to jest Syn mój wybrany.
On sam zaś na tym świecie przez nikogo nie może być osądzony. Pamiętamy ponadto, że gdy zagrożenie jest poważniejsze, to należy mu się pełniej i usilniej sprzeciwić, aby fałszywi prorocy albo tacy, którzy posiadają również władzę świecką, nie mogli zgubnie usidlić prostych dusz, a niezliczonych ludów poddanych ich trosce duchowej bądź władzy doczesnej, iżby nie mogli wraz z sobą zwieść ku zatracie i potępieniu, aby nigdy nie dała się ujrzeć ohyda spustoszenia na miejscu świętym, o której jest mowa od Daniela proroka. Chcemy więc wypełnić nasz pasterski obowiązek i wyłapać, o ile z Bożą pomocą będziemy mogli, lisy rujnujące winnicę pańską, a wilki powstrzymać poza owczarnią, abyśmy się nie okazali niemymi psami, które nie szczekają, abyśmy nie zginęli wraz ze złymi gospodarzami i nie byli porównani do najemników.
Und bringt in die Kirche.
Paragraf drugi. Po odbyciu dojrzałego namysłu nad tymi kwestiami wraz z naszymi czcigodnymi braćmi, kardynałami Świętego Kościoła Rzymskiego, za ich radą i jednomyślną zgodą, mocą naszej władzy apostolskiej przyjmujemy i odnawiamy wszystkie razem i każdą z osobna ekskomunikę, suspensę, interdykt, konfiskatę oraz wszelkie inne wyroki, cenzury i kary nałożone przez któregokolwiek z naszych poprzedników, papieży rzymskich, albo przez osoby uważane za takie, również wydane na mocy ich listów prywatnych, czy też przez święte sobory uznane w Kościele Bożym, a także zawarte w dekretach i postanowieniach świętych ojców, albo w jakichkolwiek świętych kanonach, konstytucjach i zarządzeniach apostolskich, wydanych i ogłoszonych przeciwko heretykom bądź schizmatykom. Nakazujemy ponadto, aby były one na zawsze zachowywane, a jeżeli nie obowiązują obecnie, to aby zostały przywrócone. Prócz tego chcemy i postanawiamy, aby w każdy z tych wyroków, cenzur i kar popadli wszyscy, którzy dotychczas odpadli od wiary katolickiej bądź wpadli w jakąkolwiek herezję, czy też popadli w stan schizmy, albo ją wzbudzili, czy też zostali pochwyceni na takim uczynku. Paragraf 5. Ponadto ci, którzy ośmielają się świadomie przyjmować albo bronić, sprzyjać, ufać albo głosić nauczanie tych, którzy w ten sposób będą schwytani, uznani bądź zdemaskowani, wtedy mocą samego czynu popadną w karę ekskomuniki oraz popadną w niesławę.
Nie będą ponadto dopuszczeni i nie będą mogli być dopuszczeni, czy to przez zabranie głosu, czy też osobiście, na piśmie, czy też za pośrednictwem posła albo pełnomocnika do żadnego urzędu publicznego bądź prywatnego, ani do zebrania bądź synodu, czy też soboru powszechnego bądź prowincjonalnego, ani do konklawy kardynałów, ani do żadnego zgromadzenia wiernych, ani do wyboru kogokolwiek, ani do złożenia świadectwa. Ponadto, gdy będą to osoby duchowne, to mocą samego faktu zostaną pozbawieni wszystkich razem i każdego z osobna kościoła, również katedralnego, metropolitalnego, patriarchalnego i prymasowskiego, jak również wszelkiej godności dowolnego klasztoru, beneficjum i urzędu kościelnego, a nawet, jak to zostało wyżej określone, zdolności w dowolny sposób uzyskanej. Zarówno zaś duchowni ci, jak i świeccy, nawet posiadający wspomniane wyżej zdolności albo posiadający wspomniane godności, będą mocą samego faktu pozbawieni wszelkich królestw, księstw, dominiów, dóbr feudalnych i własności doczesnej, które znajdują się w ich posiadaniu. Dobra zaś tego rodzaju oraz królestwa, księstwa, dominia i dobra feudalne mają być im odebrane, staną się wolne i będą należeć jako prawo i własność do tych, którzy wcześniej byli w ich posiadaniu, jeżeli tylko zachowają szczerą wierność i jedność ze świętym Kościołem Rzymskim i będą pozostawać w posłuszeństwie wobec naszej osoby i wobec naszych następców, papieży rzymskich, którzy zostaną wybrani w zgodzie z normami kanonicznymi. Paragraf 6. Dodajemy również, że gdyby kiedykolwiek się okazało, że jakiś biskup, a nawet pełniący obowiązki arcybiskupa, patriarchy albo prymasa, czy też kardynał Świętego Kościoła Rzymskiego, albo jak to zostało wyżej powiedziane, legat, czy też papież rzymski, przed dokonaniem jego wyboru do godności kardynała albo przed wyniesieniem go do godności papieskiej odpadł od wiary katolickiej albo popadł w jakąkolwiek herezję, wówczas wybór albo wyniesienie tej osoby, nawet dokonane w zgodzie i jednomyślnie przez wszystkich kardynałów będzie żadne, nieważne i próżne. Paragraf 7. Osoby podporządkowane zarówno duchownym, diecezjalnym, jak również zakonnym, a także osobom świeckim, jak również kardynałom, a nawet tym, 20 roku wydał rozkaz do korony, a przedtem 22 dał specjalny przywilej dla Częstochowy. No, Częstochowa to gniazdo frankistów. To jest ich Matka Boska, którą proponowali całemu światu i wszystkim jako Matka Boska Królowa Polski. Nie, to nie jest Matka Boska Królowa Polski. To jest Matka Boska. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj Kościół Rzymski obchodzi święto Katedry Świętego Piotra. Władza, jaką nasz Pan powierzył księciu apostołów, znajduje w katedrze swój symbol i wyraz. Prawie wszystko, co mistyczne ciało Chrystusa mądrze rozwijało przez wieki, a szczególnie w drugim tysiącleciu ery chrześcijańskiej, wzrastając harmonijnie jak dziecko, które dorasta i umacnia się w ciele i duchu, zostało teraz świadomie zaciemnione i ocenzurowane. Dokonano tego pod zwodniczym pretekstem powrotu do pierwotnej prostoty chrześcijańskiej starożytności, w niewypowiedzianym celu zafałszowania wiary katolickiej. Wszystko po to, aby zadowolić wrogów Kościoła. Jeśli weźmiecie do ręki mszał Montiniego, nie znajdziecie w nim wyraźnych herezji, ale jeśli porównacie go z tradycyjnym mszałem, przekonacie się, że pominięto tam wiele modlitw skomponowanych w obronie prawdy objawionej. Spowodowało to, że msza reformowana stała się możliwa do przyjęcia nawet przez luteranów, co sami przyznali po promulgowaniu tego zgubnego i wieloznacznego obrządku.
Dzisiaj celebrujemy papiestwo w historycznym momencie poważnego kryzysu i apostazji, która uniosła się nawet do wysokości tronu, na którym po raz pierwszy zasiadł Piotr. Podczas gdy łamane są nasze serca, gdy rozważamy ruiny spowodowane dewastacją innowatorów, ze szkodą dla wielu dusz i chwały boskiego majestatu, podczas gdy błagamy nieba o światło, które pozwoli nam zrozumieć, jak połączyć obietnicę naszego Pana z nieustannym strumieniem herezji i skandali szerzonych przez tego, którego opatrzność zadała nam na czele Kościoła jako karę za grzechy popełnione przez hierarchię w ostatnich dziesięcioleciach. Podczas gdy widzimy podział na tych, którzy łudzili się, że mają jeszcze papieża zamkniętego w klasztorze, i schizmę w diecezjach Europy Północnej z ich niegodziwą drogą synodalną, tak mocno pożądaną przez Bergoglio. Przypomnijmy sobie proroctwo Leona XIII, które zechciał umieścić w modlitwie egzorcyzmu przeciwko szatanowi i aniołom apostazji. Są to straszne słowa, które w tamtych czasach musiały brzmieć niemal skandalicznie, ale które dziś rozumiemy w ich nadprzyrodzonym sensie. Ci najsprytniejsi wrogowie są przepełnieni i upici goryczą wobec Kościoła, oblubieńcy niepokalanego baranka i położyli swoje bezbożne ręce na tym, co ma najświętsze. W samym świętym miejscu, gdzie ustanowiono stolicę świętego Piotra i tron prawdy jako światło świata, wyniosą na tron swoją ohydną bezbożność z niecnym planem, że kiedy uderzą w pasterza, rozpierzchną się owce. To nie są przypadkowe słowa. Zostały napisane po tym, jak Leon XIII pod koniec mszy miał wizję, w której Pan dał szatanowi okres około 100 lat, aby sprawdził ludzi Kościoła. Są one echem przesłania Najświętszej Dziewicy w La Salette 50 lat wcześniej. Rzym utraci wiarę i stanie się siedzibą Antychrysta. I poprzedzającą o niewiele ponad dekadę trzecią część tajemnicy fatimskiej, w której według wszelkiego prawdopodobieństwa Matka Boża przepowiedziała apostazję hierarchii wraz z Soborem Watykańskim II i reformą liturgiczną. Wierni na przestrzeni wieków mogli spoglądać na Rzym jako latarnię prawdy.
Żaden papież, nawet ten najbardziej kontrowersyjny w historii, Aleksander VI, nigdy nie ośmielił się uzurpować sobie świętej władzy apostolskiej w celu zburzenia Kościoła, zafałszowania jego magisterium, zepsucia jego moralności i zbanalizowania jego liturgii. Pośród najbardziej tragicznych burz tron Piotrowy pozostawał niewzruszony i pomimo prześladowań nigdy nie zawiódł w wypełnianiu pełnomocnictwa powierzonego mu przez Chrystusa. Paś baranki moje, paś owce moje. Obecnie, i to już od 10 lat, karmienie trzody pańskiej jest uważane przez tego, który obecnie zajmuje tron Piotrowy, za patetyczne głupstwo. A polecenie, które Pan dał apostołom, idźcie i nauczajcie wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, ucząc je zachowywać wszystko, co wam przykazałem, jest postrzegano jako godny ubolewania prozelityzm. Tak jakby boska misja Kościoła Świętego była przyrównana do heretyckiej propagandy sekt. Bergoglio powiedział to 1 października 2013, powtórzył 6 stycznia 2014, 24 września 2016, 3 maja 2018, 30 września 2018, 6 czerwca 2019, 20 grudnia 2019, 25 kwietnia 2020 i ponownie 11 stycznia 2023. I oto upada ostatni gasnący ślad Soboru Watykańskiego II, który uczynił misję swoim hasłem przewodnim, nie rozumiejąc, że aby głosić Chrystusa pogańskiemu światu, trzeba przede wszystkim wierzyć w nadprzyrodzone prawdy, których nauczył on apostołów i których Kościół ma obowiązek wiernie strzec. Rozwadnianie doktryny katolickiej, wyciszanie jej i zdradzanie, aby zadowolić mentalność czasów, w jakich żyjemy, nie jest dziełem wiary, ponieważ ta cnota opiera się na Bogu, który jest najwyższą prawdą. Nie jest też dziełem nadziei, ponieważ nie można mieć nadziei na zbawienie lub pomoc Boga, którego objawienie i zbawczą miłość się odrzuca. Nie jest też dziełem miłości, ponieważ nie można kochać tego, któremu w istocie się zaprzecza.
Na czym polega ta rana, którą dotknęła Kościół, umożliwiając apostazję hierarchii do tego stopnia, że powoduje ona zgorszenie nie tylko u katolików, ale także u innych ludzi na świecie? Jest to nadużycie władzy. Jest to przekonanie, że władza pochodząca od boskiego autorytetu może być realizowana w celu zupełnie przeciwnym do tego, w jakim przez ten autorytet została powołana. Jest to zajmowanie miejsca Boga, uzurpowanie sobie Jego najwyższej władzy do decydowania o tym, co jest słuszne, a co nie. Decydowania o tym, co można jeszcze powiedzieć ludziom, a co w imię postępu i ewolucji należy uznać za staroświeckie lub przestarzałe. Jest to używanie mocy świętych kluczy do rozwiązywania tego, co powinno być związane, i wiązania tego, co powinno być rozwiązane. Polega to na niezrozumieniu tego, że władza należy do Boga i do nikogo innego i że zarówno władcy państw, jak i hierarchowie Kościoła są hierarchicznie poddani Chrystusowi Królowi i najwyższemu kapłanowi. Krótko mówiąc, jest to oddzielenie tronu od ołtarza, oddzielenie sługi i pełnomocnika od władzy tego, który czyni tę władzę świętą, zatwierdzoną z góry, ponieważ posiada jej pełnię i jest jej boskim źródłem. Wśród tytułów papieża rzymskiego, obok wikariusz Chrystusa, pojawia się także tytuł Sługa sług Bożych. Jeśli pierwszy z nich został lekceważąco odrzucony przez Bergoglio, to jego decyzja, by zachować ten drugi, brzmi jak prowokacja, co pokazują jego słowa i czyny. Nadejdzie dzień, kiedy hierarchowie Kościoła zostaną poproszeni o wyjaśnienie, jakie intrygi i spiski wyniosły na tron tego, który działa jako sługa sług szatana i dlaczego z lękiem wspierali jego ekscesy lub stawali się wspólnikami tego pełnego pychy heretyckiego tyrana. Niech drżą ci, którzy to wiedzą, a mimo to milczą z fałszywego poczucia roztropności. Swoim milczeniem nie chronią honoru Kościoła Świętego, ani nie chronią wiernych przed zgorszeniem. Przeciwnie, pogrążają oblubienicę baranka w hańbie i poniżeniu, a wiernych odsuwają od arki zbawienia w chwili potopu.
Módlmy się, aby Pan raczył obdarzyć nas świętym papieżem i świętymi władcami. Błagajmy Go, aby położył kres tej udręce, dzięki której jak każdemu wydarzeniu dozwolonemu przez Boga rozumiemy teraz lepiej, jak fundamentalne jest owo ustanowienie wszystkiego w Chrystusie. Jak piekielnie, dosłownie jest świat, który odrzuca panowanie Chrystusa. I o ile jeszcze bardziej piekielna jest religia, która z pogardą odziera się ze swoich królewskich szat, szat unarzanych krwią baranka na krzyżu, aby stać się sługą możnych, nowego porządku świata, sekty globalistów. Tempora bona veniant, pax Christi veniat, regnum Christi veniat. Nadchodzą dobre czasy, niech nastąpi pokój Chrystusa, niech nadejdzie Królestwo Chrystusowe. Amen. Carlo Maria Vigano, arcybiskup, 18 stycznia 2023.